Cześć, siemanko, witam cię serdecznie na moim kanale YouTube. Ja mam na imię Paweł, a to jest już trzeci z cyklu odcinek, w którym pokazuję, jak zakupuję kryptowaluty za 400 zł co miesiąc. Dzisiaj pokażę Tobie, w jaki sposób, jak widzisz, zakupić kryptowalutę Bitcoin na naszej polskiej giełdzie, jaką jest giełda BitBay. Tak więc zapraszam do oglądania. Jak widzisz, ja już jestem tutaj zalogowany na mojej giełdzie kryptowalut BitBay, gdzie jestem zweryfikowany tutaj i w tym momencie, jak widzisz, po prawej stronie w górnym rogu mam tutaj kwotę 400 zł 62 grosze. Skądś mi się tam te 62 grosze po prostu ostało tutaj. Dzisiaj jest sobota, dlatego ze względu też przez to, że jest weekend, już te środki musiałem wpłacić w czwartek. W piątek one mi się pojawiły na koncie, ponieważ oczywiście tutaj też wygląda to w ten sposób, że środki są księgowane o 3 razy dziennie w każdym bądź razie, a ze względu na to, tak jak Wam mówię, że dzisiaj jest sobota 21, tak więc już wcześniej je sobie wpłaciłem poprzez moje konto bankowe, które mam połączone, to jest z tą giełdą. Oczywiście linki do założenia to jest konta na tej giełdzie znajdziecie pod tym wideo, a teraz już pokażę Wam, w jaki sposób zakupuję za 400 zł. To jest już trzeci raz bitcoina. Jak widzicie, tutaj mam już po lewej stronie parę bitcoina do złotówki, tak więc żeby nie przedłużać, przechodzę do zakładki szybka transakcja i w tym momencie ja chcę tutaj kupić bitcoina, tak więc zakupię za całą kwotę, którą mam tutaj dostępną, czyli tam nieco kilka groszy więcej jak 400 zł. I zobaczymy, ile tego bitcoina za tą kwotę dzisiaj zakupię, czyli 0,01496. Tak więc naciskam kup i za chwilę tutaj powinna ta kwota 400 zł zamienić mi się na tą daną ilość bitcoina. Odświeżymy sobie stronę. O, sukces, oferta została automatycznie zakończona. I jak widzicie tutaj w prawym rogu odświeży mi się strona.
Jak widzisz, w tym momencie zakupiłem za kwotę 400 zł 0,01496295 bitcoina. Oczywiście bezpieczeństwo, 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 czyli nie trzymamy swoich środków, to jest na giełdach, dlatego od razu wypłacam tą część bitcoina na mój portfel, gdzie co miesiąc zakupuję kryptowalutę bitcoin i po prostu dokładam do mojego portfela daną kwotę, którą miesięcznie zakupiłem, i to samo oczywiście zrobię tutaj teraz. Tak więc wchodzimy w zakładkę portfele, a więc wypłacam środki, wypłać wszystko, wyślij do, ja mam tutaj przygotowany adres portfela Bitcoin, kopiuj, wklej, sprawdzamy, czy się zgadza, jeszcze raz, początek, koniec, OK. Dobra, robimy wypłać. I teraz muszę potwierdzić tutaj kodem, który przyszedł mi na maila, ponieważ takie mam tutaj ustawione, to jest jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Wklejam kod z maila, zatwierdź. Transakcja została rozpoczęta, czyli środki zostały już wysłane na mój portfel kryptowalutowy, na który oczywiście również wcześniej poprzednio wysłałem bitcoiny, wtedy o wartości 400 zł, tak więc tyle z mojej strony na dzisiaj. Tutaj Wam w lewym rogu z boku po prostu pokażę Wam, chyba bodajże w styczniu 19 kupowałem, w lutym 20, no i dzisiaj mamy marzec 21, czyli tutaj zobaczycie trzy takie transakcje, jaką ilość bitcoina zakupiłem każdego miesiąca za 400 zł. Dzisiaj to jest również, tak więc to był trzeci odcinek i to by było na tyle. Linki do tej giełdy masz pod spodem, jeśli chcesz się zarejestrować, śmiało klikaj i wchodź, rejestruj się, abyś mogła kupić swoje pierwsze bitcoiny. Linki do innych giełd oczywiście również masz, to jest pod spodem, filmiki, jak założyć konta na moim kanale YouTube, tak więc jeśli to wideo było dla Ciebie pomocne i Ci się podobało, daj łapkę w górę, skomentuj, udostępnij, a na pewno Twoi znajomi Ci za to podziękują. A więc tyle. Dzięki wielkie za wysłuchanie, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, żeby Ci nie ominęły kolejne odcinki i do usłyszenia w tej serii za równy miesiąc, czyli w tym momencie to już będzie 21 kwiecień. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.